O, to jest maszyna. Taką to aż się przyjemnie robi. Sama wioska Mnicha e, to zamysł, który mi się pojawił gdzieś w osiemnastym roku, może dziewiętnastym na początku, jak się urodził trzeci syn Władzio. E, miałem tutaj właśnie takie stare budynki, miałem też jeszcze we wsi taki domek. <clears throat> Zacząłem to porządkować, można by powiedzieć, e, rozbierając dachy, sprawdzając w ogóle, czy te budynki jeszcze nadają się do użytku. Stolarze by potwierdzili, że szkoda je rozbierać tak do fundamentów, zatem postanowiłem je odnowić. A zacząłem szukać jakichś starych dachówek, starych okien, drzwi. No i udało się, by, by pozdobywałem na przykład taką dachówkę, która za mną jest z pałacu spod Krakowa, studwudziestoletnią sercówkę, czy by na domku przy saunie jest to dachówka z poniemieckiego budynku militarnego. Na Muzeum Siekier z kolei od proboszcza z Serocka, z kościoła gdzieś. I takimi sposobami udało mi się nazbierać materiały, które pozwoliły odnowić te budynki. No i tak krok po kroku, a szczególnie w momencie, kiedy przyjechały moje dzieci i zaczęli sami używać a to młotka, a to wkręta, a to piły ręcznej i zaczęli coś montować. To mi dało do myślenia, że by, by dzieciaki, które de facto <clears throat> mogą znaleźć coś innego, niżeli tylko telefony, to, to się tym zajmą. No i tak po prawdzie stwierdziłem, że może zbuduję taką stolarnię pod kątem dzieci, żeby <laughs> mogliby przyjechać, coś zbudować, coś skręcić, coś przeciąć, żeby uczyli się też tych manualnych umiejętności. No i zacząłem budować tą stolarnię. W międzyczasie zacząłem zdobywać narzędzia takie manualne do stolarni, czyli strugi, heble, piły ręczne, wkrętaki, tak żeby no, mieli czym pracować. No i trafiłem też na początku na jakieś takie zwykłe siekierki, które by w Polsce były produkowane, czy Osowiec, czy, czy końskie zakłady. I trafiłem na taką grupę Siekierowy Świat, gdzie chłopaki wystawiali siekiery szwedzkie, angielskie. No i tak mnie to zainteresowało. Stwierdziłem, że fajnie by było mieć jakąś jedną taką solidniejszą, fajniejszą, cenniejszą. No i takim sposobem postanowiłem kupić jedną, pierwszą, co też uczyniłem. To akurat niemiecki Ochsenkopf, ale bardzo ładnie wykonany przez kolegę z grupy na bardzo pięknym stylisku. No i tak trochę się zaczęło od tej siekiery, że stwierdziłem, a może i jeszcze jakąś angielską dobrze by było mieć, i szwedzką, i fińską.
No i się zaczęło. Znajduje się tutaj około dwóch tysięcy siekier. To są siekiery sprowadzone z całego świata, z krajów, w których w ogóle siekiery były produkowane. Wszystkie są odnowione, odrestaurowane, naostrzone, mają nowe trzonki bądź też wyczyszczone trzonki. Filozofia tego miejsca polega też na tym, żeby w każdym momencie przyjść, wziąć tą siekierę, pójść i nią coś zrobić. Porąbać, rozszczepić, przeciąć gałąź i tak dalej. Chciałem, żeby to muzeum było funkcjonalne, a nie tylko zerdzewiałe głowice gdzieś wciśnięte w kąt czy w, w piwnicy leżały. To miejsce można przyjechać, odwiedzić, obejrzeć, dotknąć. <clears throat> Nawet jak sam jestem, to pozwalam taką siekierę odczepić, wziąć do ręki, sprawdzić, jak leży, jak trzonek się układa, bo to wszystko jest ważne, ta, ta cała ergonomia. W tym temacie też innowacje postępowały. Mówimy o siekierach, które tutaj by są, no to one mają i dwieście lat, sto lat, osiemdziesiąt, nawet nowe są z naklejkami, które mają po osiemdziesiąt czy sto lat bezpośrednio z fabryki <clears throat> i one są bardzo cenne też. Także po to to zostało zrobione, żeby też w każdej chwili można było użyć. Jedna z ciekawszych i cenniejszych siekier i trudnych do zdobycia. Firma Keysteel z Australii by, by robiła bardzo dużo racingowych siekier i między innymi z różnymi postaciami. Z tej strony jest akurat by, by młoda diablica, a z drugiej strony też by, by robili na siekierach wiedźmę na miotle. Tutaj też jeden z Keystelów, tylko to lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne. Tutaj też jest przykład dziewięćdziesiąty czwarty. Tam mamy kolejną, tutaj w ogóle piękny temat. No, mam kilkanaście takich racingowych. Kolejne trzy idą z Hiszpanii, bo to są często siekiery najlepsze na świecie, jeśli chodzi o e, siekiery racingowe. Tuatahi z Nowej Zelandii, <clears throat> ale mam też egzemplarze właśnie też australijskie. E, tutaj właściwie tak zwany niwek. Człowiek jeszcze żyje, robił, ale już zaprzestał. Kolekcjonerzy by wszyscy chcą też go zdobyć. Proponowali mi jakieś cenne, ale no mam tylko jeden egzemplarz, no to nie chcę się pozbywać. Chcę, żeby to muzeum Faktycznie miało taki wyraz, że tu są rarytasy, są bardzo rzadkie siekiery, trudne do zdobycia. No okej, jak mam takie, które się powielają, to ja się właśnie chętnie wymieniam. Ja, ja zacząłem de facto przygodę taką prawdziwą z siekierami od fińskich siekier. Jak zdobyłem te fińskie siekiery, to bardzo dużo ludzi ze świata, z Kanady, z Ameryki, z Australii chciało się ze mną wymienić na te fińskie siekiery, bo one mają inny wzór. Mają tutaj tą, tą, tą taką, <clears throat> taki obuszek. To były siekiery oczywiście używane też do budowania domów, do wbijania tebli. No była inna filozofia w Finlandii, a Finowie też mieli bardzo dobre złoża metali, dlatego ta stal też była bardzo wysokiej jakości. To są siekiery skuwane, czyli ostrze w tym miejscu ma wstawkę z twardszej stali, bo, bo ta część pracuje, ta jest miększa, też po to, żeby ona nie pękała. <clears throat> Dlatego siekiera często była aż do, można powiedzieć, <laughs> swojej śmierci używana, bo siekiery, które są zahartowane całościowo, a były takie siekiery też często z Rosji sprowadzane już w latach dwutysięcznych czy dziewięćdziesiątych, to przy mocniejszym uderzeniu albo mrozie to ona pękała. Zupełnie, totalnie. No i wtedy już była nie do użycia. A w tym by, by rozwiązaniu ona troszeczkę się splaszczyła, ale dalej ostrze działało i było bardzo, bardzo twarde. Tak jak ktoś patrzy, no ta podobna, ta podobna, wszystkie niby podobne, <laughs> ale tutaj jest to wykończenie. I ten model był bardzo trudny do zdobycia. Dosłownie parę miesięcy temu udało mi się go ściągnąć, tym samym uzupełnić kolekcję. W trakcie budowy wioski Mnicha i przebudowy tych domów zostało mi kilkanaście drzwi. Wypiaskowałem je i tak z miejsca na miejsce przestawiałem przez jakieś dwa lata, ale później właśnie wpadłem na pomysł, że wyeksponuję na nich siekiery, a że już tych siekier miałem by, by wtedy już ponad półtorej tysiąca, to wiedziałem, że mi się nie zmieszczą. No to stwierdziłem, że przymocowując drzwi i, i z możliwością ich otwierania, będę miał trzy razy więcej miejsca na, na siekiery. I tak też zrobiłem. <clears throat> Jakiś czas temu człowiek przyjechał, jak zobaczył, mówi, kurde, dom z największą ilością drzwi, w jakim się spotkał, bo tutaj chyba z czternaście drzwi my mamy ruchomych i z każdej strony tu akurat, bo co jest też ciekawe, każde drzwi to inne państwo. Tu mamy akurat polskie drzwi i kilkadziesiąt siekier z jednej, drugiej strony. Tu mamy zacnego kowala, chyba jako jedyny robił siekiery ciesielskie tego typu spod Łukowa, Feliks Chruściel. Ale tu mamy na przykład norweskie, w środku mamy australijskie, japońskie, Hiszpania, tu gdzieś Francja, tam Dania.
E, Tutaj właśnie Ameryka, tam gdzieś Tasmania, Australia, to jest ten obszar, no bo mam ich około stu. Tu mamy Finlandię, nawet takie ponad dwustuletnie siekierki, większe, mniejsze, ciesielskie, różne numery, różne wzory, różne patenty, zastosowanie do ciesielki, do, do, do lasu, do harcerstwa nawet. <clears throat> Tu z kolei mamy całą ścianę szwedzkich. Te są nawet nowe, ale mające osiemdziesiąt, siedemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat z naklejkami. W tym miejscu mamy niemieckie, szwedzkie, a tu mamy wyeksponowane angielskie takie duże byki, no inne wzory też na, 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 na Wielkiej Brytanii były robione. Także te drzwi mi się no, mega przydały. Więcej tych siekier właśnie mogłem wyeksponować. No i teraz jak ludzie przyjeżdżają, chodzą, patrzą, obserwują, no bo też taka Finlandia jest inna niżeli, dajmy na to, Szwecja. Ameryka, no to generalnie te double bity z dwoma ostrzami, to, to ich wymysł. Ale potem zlecali też dla Szwedów produkcję, by na przykład by podwójnych ostrzy. Także no tutaj mamy reprezentację siekier naprawdę z, z wielu, wielu państw, tam gdzie były produkowane. Nową ekspozycję już na poddaszu w Muzeum Siekier. To są ścianki złożone z fińskich siekier. To jest, proszę Państwa, kolekcja budowana przez trzydzieści lat przez takiego człowieka z Finlandii. Zadzwonił do mnie, napisał na Messengerze, że myśli nad sprzedażą po bardzo atrakcyjnych cenach, czy ja bym to kupił pod warunkiem, że to umieszczę w muzeum. I jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z synem pojechaliśmy samochodem, zapakowaliśmy te siekiery, a i przez zimę udało się je tu wyeksponować. To są bardzo cenne siekiery w, w, w niespotykanych wzorach. Często numeracja, której nie sposób już kupić, zdobyć, nabyć nawet na giełdach siekierowych, na grupach siekierowych.
Dużo takich wojskowych też siekier z armii fińskiej z oznaczeniami S A. No i by powiedział, że tylko i wyłącznie mi te siekiery by sprzeda, nikomu więcej. No, uznałem, że nie ma co czekać. Zorganizowaliśmy z synem wyjazd pięciodniowy. Zabraliśmy te siekiery, wyeksponowałem zgodnie z jego warunkiem. Mam nadzieję, że przyjedzie i odwiedzi, czy w czerwcu, czy, czy w lipcu, bo tak się umówiliśmy.